Piosenki dziesiątek artystów znikną z TikToka. Konflikt z Universal Music Group. I o tym dzisiaj. Słuchajcie, kilka dni temu, czyli pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, okazało się, że TikTok i Universal Music Group nie przedłużają wspólnej umowy. Co było powodem? Universal wystosował taki otwarty list do swoich słuchaczy, użytkowników i również artystów, w którym wyjaśnia, jakie są tego powody. I przede wszystkim Universal um, stwierdził, że artyści nie są godnie wynagradzani za e, udostępnianie swojej muzyki, porównując to do innych platform streamingowych. To był pierwszy powód. Tutaj nie możemy za bardzo z tym dyskutować i właściwie jest to bardzo kontrowersyjny temat, ponieważ według Universal TikTok proponuje bardzo, bardzo niskie stawki, nieporównywalne do innych platform streamingowych. Oczywiście nie możemy tego potwierdzić, ale jest to najważniejsze. No najważniejsze dla Universal, dla wytwórni, oczywiście martwią się o swoich artystów, ale myślę, że jak najbardziej też o siebie. Kolejnym powodem jest bezpieczeństwo artystów. Ze względu na A I, które występuje na TikToku. Nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz pokazuje się taka, taki baner, um, że treść wygenerowana przez A I. To pokazuje się na TikToku. Czasami bardzo błędnie, ja, ja za bardzo też nie rozumiem tego baneru. Znaczy, czasami rozumiem, ale czasami nie, bo po prostu jest błędnie wstawiany. Myślę, że na TikToku ciężko jest cokolwiek kontrolować, bo chciałabym podkreślić, że na TikToku jest miliard użytkowników, a myślę, że nawet więcej, szczerze mówiąc, <laughs> na całym świecie, oczywiście wykluczając niektóre kraje, ale to już, to już jest temat na inny podcast, na inny epizod, ale dzisiaj e, tylko o tej sprawie, o tym konflikcie. Jest to bardzo ciekawe z każdej ze stron. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo artystów, ja rozumiem całą kwestię A I, tego, że jest to niebezpieczne, tego, że można podrobić głos, tego, że nie każdy jest świadomy, co oznacza A I na razie, bo oczywiście kiedyś to będzie normalne. Myślę, że już niedługo będzie to normalne. Myślę, że też wielu z Was, tak samo jak ja, używamy czatu G P T i to jest takie, taka duża pomoc w różnych kwestiach. Jakby nie jest to dla mnie jeszcze coś takiego bardzo pewnego, no ale to wkracza w nasze życie i myślę, że ma to oczywiście wiele zalet, ale też wad. To też jest temat na, na inny moment, ale co to oznacza, jeżeli chodzi o kwestię artystów i TikToka i wytwórni Universal? Wracając do tej kwestii artystów, no słuchajcie, no po prostu podrabiany jest głos artystów. Um, są też treści, które nie są zapewne zgodne z wytwórnią Universal i oni nie chcą się z tym utożsamiać i myślę, że jakby wiele firm tak ma i chce zachowywać jakby swój dobry marketing, dobry P R w internecie i w ogóle w mediach. I to jest okej powód, bo uważam, że też TikTok nie ma nad tym kontroli i właśnie przez liczbę tych użytkowników i treści, które się pojawiają, jest bardzo ciężko to kontrolować. Chciałabym też podkreślić to, że Rzeczywiście to może być niebezpieczne, bo ja sama już widziałam niejedną reklamę jakiegoś produktu, pod który głos podstawiała jedna z youtuberek, influencerek polskich. I to było takie, no okej, ja od razu wiedziałam, że to jest, że to jest fake, że to jest A I, no ale nie wszyscy, tak jak już powiedziałam, nie wiedzą, co to jest i, i nie, nie muszą w to uwierzyć i mogą napisać tej osobie, że no jakby czemu ty, ty reklamujesz scam, czemu ty udostępniasz swój głos, czemu, dlaczego w ogóle to się, to się dzieje i jakby nie wiemy, dlaczego to się dzieje. Oczywiście dzieje się to zapewne dla pieniędzy i dla jakiegoś takiego rozgłosu, no ale mam nadzieję, że jakby dążymy do tego, żeby jakby nie wierzyć w to. I, i takie banery są wtedy potrzebne, bo są też takie śmieszne treści, które, w których są przerobione piosenki, są używane głosy na przykład influencerów, youtuberów. I to jest jakby rozrywka i jakby to od razu widać, że to jest przeróbka, ale okej, taki baner jest wtedy potrzebny, bo tak jak mówię, no nie każdy jakby w to uwierzy i, i zorientuje się na tyle szybko, żeby na to nie zareagować w taki sposób negatywny. Uważamy, że, znaczy uznajemy, że jakby ten temat bezpieczeństwa jest ważny, TikTok jest TikTokiem, jest chińskim wyrobem i jakby możemy się od niego spodziewać wiele, ale jakby co jest w tym wszystkim ważne, w tym całym bezpieczeństwie? To są takie dwie, jakby to są takie dwie sprawy, które były najważniejsze dla Universal, czyli kasa <laughs> dla siebie i dla artystów i bezpieczeństwo artystów i dobry P R, myślę, że tej marki. To jest bardzo ważne. Myślę, że Universal nie jest jakąś mocno kontrowersyjną marką. Oczywiście każdy ma coś, coś za uszami, ale e, myślę, że ilość osób współpracujących z tą wytwórnią, a, a zwłaszcza polskich, um, pokazuje to, że, że jest okej. I myślę, że, że nie warto um, to psuć. E, ale wracając do tego bezpieczeństwa, no jakby dla normalnego użytkownika, no nie, nie, ja na przykład nie czuję się bezpiecznie na TikToku, bo ja wiem, że te wszystkie treści, które są mi podsuwane, one są, pasują do mnie, do tego, co ja lajkuję, jakby są generowane na podstawie jakby moich uczuć i tego, jak ja reaguję na wszystkie filmy, które mi się pojawiają, na to, co sama nagrywam, gdzie zaglądam, jakie czytam komentarze, co lajkuję, co nie, jak szybko przewijam pewne treści. I jakby to jest dla mnie okej, bo jakby to ma dwie strony, ponieważ to jest dla mnie okej, bo mam TikToka, który mi się podoba i jakby on może być totalnie jakby bezpieczny i taki spokojny. I te treści mogą być bardzo delikatne i takie pasujące, no ale oczywiście może być bardzo brutalny i jakby te treści tak szerokie, Taki, czytałam taki reportaż, który był również jakby filmem na YouTubie. Tam jakby jeden z badaczy chciał właśnie zobaczyć, gdzie go zaprowadzi TikTok. To znaczy on lajkował wszystkie treści związane z takie po prostu niebezpieczne, samookaleczaniem się, samobójstwem, złymi jakby negatywnymi myślami. I oczywiście to zaprowadziło go tam, gdzie on chciał. No, czy takie treści powinny się pojawiać na TikToku? No myślę, że nie. Na TikToku jest mnóstwo dzieci, jest bardzo otwarty i to nie powinno się pokazywać właściwie nikomu. TikTok nie powinien promować takich treści, ani żadna inna taka platforma, aplikacja. No ale tak oczywiście się dzieje i troszeczkę nie możemy się przed tym uchronić. Jeżeli coś chcemy zobaczyć i jakby dążymy do tego, to to prędzej czy później to znajdziemy. I to działa wszędzie. To nie działa tylko na TikToku, więc ja też um, nie negowałabym tej aplikacji. Oczywiście Universal ma inny pogląd na to i w ogóle patrzy na inne rzeczy niż zwykły użytkownik, ale nadal jest to bardzo ciekawa kwestia. Jeżeli chodzi o tantiemy, wracając do pierwszego zarzutu Universala na TikToka, no to tego nie możemy sprawdzić. Artyści też się nie wypowiadają na ten temat, ale już słyszałam takie pierwsze głosy polskich artystów, którzy gdzieś tam może bardziej się wypowiadają na, na ten temat, ale nie na, ten, nie na temat tantiemów, tylko ogólnie tego konfliktu. Słyszałam wywiad z Dodą, która mówiła, że rzeczywiście ona chciałaby, aby tej piosenki, tej treści były rzeczywiście promowane przez, przez TikToka i, i myślę, że jakby te pieniądze nie zrobią jej wielkiej różnicy, bo pieniądze ze Spotify, podejrzewam, czy z innych platform streamingowych, Apple Music i tak dalej, nie są na tyle wielkie, nie są porównywalne do tego, co oni zarabiają artyści na jakby innych polach. Ale okej, no oczywiście tutaj decyduje sama <laughs> wytwórnia, a nie artyści, więc oni troszeczkę nie mają w tym wszystkim zdania i nie mogą się na ten temat wypowiedzieć, podejrzewam, bo rzeczywiście tych głosów było bardzo mało. Myślę, że dla, dla Taylor Swift nie wiem, czy to jest takie ważne tak naprawdę, ale każda forma promocji, marketingu jest potrzebna w takich czasach, które mamy teraz, kiedy koncerty nie zawsze da się grać. Nie zawsze się dawało w ostatnich <laughs> latach, które dają najwięcej zysków, ale okej, jakby tantiemy zostawmy już. Jakby to, co ja chciałabym powiedzieć od siebie, to to, że ja naprawdę spędzam dużo czasu na TikToku i to nie jest takie zwierzenie się, ale to, to jest prawda. <laughs> Ale rzeczywiście mój czas na TikToku jest bardzo jakościowy. Ja tam nie siedzę i nie scrolluję jakby wszystkiego po kolei, nie szukam czegoś konkretnego, tylko rzeczywiście patrzę na to, co mi się podoba, zbieram inspiracje, e, właśnie zbieram piosenki, jest wiele piosenek, które ja znam po prostu z TikToka i to jest super i to jest wielka zaleta tego, że, że TikTok współpracuje z mm, wytwórniami. I pamiętajmy też o tym, że Universal to nie jest jedyna wytwórnia na świecie. W Polsce produkujemy też muzykę w inny sposób, są inne wytwórnie. Jakby warto je doceniać, zwłaszcza kiedy teraz no nie mamy dostępu już do <laughs> Universala i wchodzimy na TikToka, czy ja wchodzę i jakby nie mam tych wszystkich hitów. To jest trochę smutne, Ale też jakby wielkim zarzutem było to, że TikTok promuje wielkich artystów, a tych mniejszych potrafi nawet kasować, banować, kasować ich treści. No, to nie powinno się zdarzyć, ale oczywiście właściwie mogli to, mogli to zrobić, mogli ten content jakby podpasować pod to, co, co im się podoba, co będzie najbardziej zmonetyzowane, ale okej. To już jakby ten temat zostawmy. Podsumowując, mam nadzieję, że te dwie strony dogadają się i ta trzecia strona, czyli użytkownicy na tym zyskają i właściwie wszyscy to zyskają, bo oczywiście to chodzi tylko o pieniądze. To wszystko, co Wam powiedziałam, czyli to bezpieczeństwo, to banowanie innych artystów, to są jakby powody, które warto podjąć i, i jakby, ale no mimo wszystko chodzi głównie o pieniądze. Universal traci, no myślę, że coś tam straci, no twierdzą, że jakieś małe pieniądze, no ale myślę, że myślę, że raczej nie. Ale jest to walka o wyższą stawkę z, z nowym rokiem, że tak powiem, więc jestem bardzo ciekawa, jak to się rozkręci, jak ta sprawa się właściwie zakończy, czy, czy wrócą te wszystkie piosenki na TikToka, ale to już okaże się za jakiś czas, więc teraz życzę Wam miłego wieczorku, dnia, nocy, <laughs> czegokolwiek i słyszymy się za jakiś czas.